No ale musimy przypomnieć jeszcze raz, że piątego kwietnia będziemy, co Wojciechu?
piątego kwietnia na Warszawę, na, najpierw kamraci się zjeżdżają, dają dowód swojej obecności.
Na Warszawę.
Ci, co mogą, powinni. Ja nawet nie mówię muszą, ale ci, co mogą, powinni, bo to marzec, bo to tradycja, bo to pięciolecie naszego ruchu kamrackiego. Bierzemy udział w Marszu Wolności od kolumny Zygmunta od jedenastej trzydzieści. A po Marszu Wolności schodzimy sobie na miejsce naszego wiecu i będziemy tam wiecować pod Syrenę Warszawską, tak jest.
Pod Syrenkę Warszawską.
E, piękne miejsce, bulwary wiślane e, i piękna ma być pogoda. Rozmawiałem z Agnieszką w czasie snu, więc e, Agnieszka nam zawsze zapewnia piękną pogodę. Zapewniła nam piękną pogodę w Przemyślu, pamiętacie, mimo że, że potem było zimno, ale grochuwa była. I yy, tak, to jest to samo miejsce, gdzie spaliliśmy Marzannę i utopiliśmy w Wiśle. To jest ta sama Syrena Warszawska, którą z Osadowskim uratowaliśmy swego czasu i zdjęliśmy z niej kurewską maskę skurwysynów, którzy jej założyli.
Mhm, z której... Czyli postanowiliśmy odczarować pandemię.
Tak jest. I to było, to było w maju dwa tysiące dwudziestego roku. W maju dwa tysiące dwudziestego roku.
Tak jest.
Pokażemy wam to. Słychać nas?
Słychać, słychać, cały czas słychać.
Eee, Syrena Warszawska jest nam bliska. Po pierwsze, jest kobietą. Po drugie, jej twarz to twarz bohaterki narodowej, Krystyny Krahelskiej, która zginęła w drugim dniu Powstania Warszawskiego. Rzeźbę robiła wybitna artystka, rzeźbiarka pani Niczowa. Tak. A, poszło, twarda ta guma była.
Z czym naboj się robiło. Proszę.
szóstego maja. Zimno było, popatrz. W kurtce.
Odczarowali my tę pandemię.
Tak. I już potem nikt syrence maski na buzie nie założył, nie ważył się. Ta maska potem wisiała w naszym studiu, bośmy ją znaleźli i zabrali. Pamiętasz?
Znaczy zabrali po prostu. <laughs> Ale no.
I, i, i pokazywaliśmy. Więc kamraci, kto może piątego kwietnia przyjechać na Warszawę? Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.
Tak jest.
No właśnie.
Czyli tu wylądujemy.
A to nakręcono jest świętej pamięci dronem, który oddał życie w służbie kamractwa. Kręcił Marcin, dron latał, kręcił, o.
No i co?
Ten miecz, kamraci, ten miecz i ta tarcza.
O, to nie to.
I ten miecz jest tuż przed ciosem. Ten miecz jest tuż przed ciosem, podniesiony do góry.